Zbliża się Dzień Chłopaka, więc trzeba im coś kupić. A jak ktoś nie ma chłopaka, to musi... Agata! No co?
Dlaczego my im mamy coś dawać, skoro oni nam nic nie dali w zeszłym roku?
Ale przecież się usprawiedliwili. Mówienie, że myśleli, że obchodzimy Dzień Wiedźmy i wtedy nam chcieli coś dać, to jest żadna wymówka, Julka. Ja tam uważam, że nie powinniśmy im nic dawać. To może dezodoranty? No i pomyślą, że śmierdzą. No ale pomyślą i to już jest jakiś sukces. Ja i bliźniaczki myślałyśmy o tym, żeby dać im jakieś nasze zdjęcie. A na co komu, Julka, twoje zdjęcie? Bez kitu, bez sensu.
Chyba tylko Maciej by się ucieszył.
Co? Maciek lubi Julkę. Mnie wszyscy lubią. Chyba w snach. Maciej lubi grać w darta.
A ostatnio szukał nowej tarczy.